Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym odcinku z serii Minecraft Survival, z waszej ulubionej serii, w której przeżywamy różne przygody, no i też oczywiście jest część poradnikowa. I dzisiaj będziemy szukać alajów, będziemy je oswajać, będziemy je rozmnażać. Pokażę, jak to robić, chociaż właściwie to je duplikuje się, nie rozmnaża, tylko się duplikuje alaje. I taka ciekawostka, alaj w polskiej wersji nazywa się otuszkiem. Otuszek. Ja tego nie wiedziałem, sprawdziłem to przed odcinkiem i jest to taka jakaś dziwna dla mnie nazwa. A poza tym pójdziemy sobie do posterunków złosadników troszkę powalczyć. Ostatnio mam fazę na odcinki przygodowe plus moby, aczkolwiek też sobie budowaliśmy, zresztą widzicie to, co jest za mną, to ostatnio sobie budowaliśmy, ale dzisiaj będzie przygoda i nowe moby, alajów jeszcze nigdy nie oswajałem, nigdy ich nie znalazłem, więc to będzie coś dla nas nowego. Natomiast spójrzmy sobie tutaj, co się zmieniło. Zanim pójdziemy po alaje, zobaczcie, co się zmieniło. Po pierwsze, powiększyłem tą zagrodę, bo była taka bardzo, bardzo ciasna. Moje sniffery się tam gniotły, niuchacze. No i dodałem tutaj takie pole, gdzie sadzimy roślinki, dzbanecznik i ognisty kwiat, które nasiona wykopują nasi niuchacze. Jak widzicie, takie tutaj proste murki, troszkę ozdób i w ten sposób proste pole jest. No i rosną już rośliny, które teraz widzicie są już na maksa rozwinięte. Tak to właśnie wygląda. Natomiast jak je zerwiemy, bo możemy je zerwać stąd, to już posadzić je można gdzie bądź wtedy. Rosły na polach, ale posadzić je możemy gdzie bądź. I zobaczcie, że dzbanecznik została tylko ta górna część. Nie ma tej części takiego dzbanka, tego kwadratu, który jest na dole, nie? Który jest na dole. No i możemy też tymi nasionami ognistego kwiatu rozmnażać snifferów, niuchaczy, ale tak jak mówiłem, nie będę tego robił póki co, bo i tak jest mała zagroda. Także tak to teraz wygląda. Domek też oczywiście jeszcze musimy sobie dokończyć. Tutaj zostawimy sobie kilka roślin, które już są i posadzimy sobie tą kolejną roślinkę. A teraz przygotujemy się i skoczymy właśnie po alaje. I jeszcze jedna rzecz, zobaczcie, co tutaj dodałem. Poza większą zagrodą niuchaczy, to tutaj dodałem też trzech łuczarzy, z którymi mogę handlować za patyki. Potrzebuję trochę szmaragdów, żeby zaklęcia na moich przedmiotach ulepszyć jeszcze, więc Dodałem tutaj łuczarzy, żeby handlować za kijki zrobione z bambusów i mieć tych szmaragdów więcej. Zastanawiam się, czy tutaj na wzgórzu albo tutaj na dole, bo tu na pewno sobie coś zorganizujemy, dojście do nich i coś jeszcze więcej tutaj, nie zrobić jakiejś gildii łuczarzy, jakiegoś fajnego budynku, takich najemników, łuczników na przykład, coś takiego, żeby w naszym mieście było. Natomiast wracając do tematu dzisiejszego odcinka, Allaye, czyli otuszki, jak to się mówi w polskiej wersji, możemy znaleźć w dwóch strukturach. Przede wszystkim w leśnym dworze. Leśnego dworu jeszcze nie znaleźliśmy, jeszcze nie mamy, ale także i tam można ich znaleźć w celach najwięcej, w takim więzieniu, które znajduje się w leśnym dworze. Natomiast można znaleźć je jeszcze w posterunkach złosadników. I ja kojarzę, że tutaj gdzieś na tej polanie mamy nawet dwa takie posterunki złosadników, więc sobie tam spokojnie pójdziemy i mam nadzieję trafimy. Z tego co pamiętam, to tam chyba były Allaye. Tak będę mówił, ta polska wersja mi w ogóle otuszek nie pasuje, więc będę mówił Allaye wyjątkowo, mimo że wolę po polsku wszystkie nazwy wymieniać. Tutaj będę mówił Allaye. Tam sobie je próbujemy znaleźć i wtedy pokażę, jak je oswoić, a później przyciągniemy je do naszej bazy i pokażę, jak je zduplikować. Natomiast jeszcze zanim wyruszymy, wziąłem smycze oczywiście, trzeba się przygotować na walkę, chociaż na walkę jestem gotowy, no bo sprzęt mam, wystarczy mi miecz, zbroja i tak dalej. Natomiast z racji tego, że będziemy w posterunku złosadników, tam gdzie są pillagerzy, czyli rozbójnicy, no to weźmiemy sobie mleko, żeby później nie mieć złego omenu, nie wejść do wioski ze złym omenem, bo wtedy będzie najazd. Także, no cóż, lecimy kawałek na skraj tej mapy i spróbujemy oswoić pierwszy raz Allaye. Ojejku, zobaczcie, zobaczcie co tutaj jest. Chyba pierwszy raz widzę tak duży wodospad naturalnie wygenerowany w Minecrafcie. Jeszcze żeby tu było tak samo zakrzywione jak u góry, to by to pięknie wyglądało. Taki duży wodospad i tu mamy zejście do kopalni i zobaczcie sami. Kolejna kopalnia. Niedawno zwiedzaliśmy chyba dwa odcinki temu takie kopalnie, więc dzisiaj tego nie będziemy robić, ani na kolejnym odcinku nie będziemy tego robić. Ja to zrobię sobie między odcinkami. Natomiast fajnie wiedzieć, że jeszcze takie dodatkowe struktury tutaj mamy. I patrzcie to, tego już dawno nie trafiłem. O, ja się kręcę. Nawet nie pamiętam, a przecież mam to odsłonięte na mapie, że musieliśmy gdzieś tam być, ale mamy opuszczoną wioskę. Opuszczoną wioskę. No ale to też nie temat na dzisiejszy odcinek. Dzisiaj pędzimy prosto do posterunku złosadników, żeby znaleźć Allaye. Żeby znaleźć Allaye, to jest nasz dzisiejszy cel. Podbój posterunku złosadników i Allaye.
No i dobra, jak widzicie, jesteśmy już blisko, więc już założyłem tarczę. Mapę mam tylko w dodatkowej slocie, w drugiej ręce, natomiast jesteśmy blisko, więc czeka nas trochę walki, bo przede wszystkim posterunek złosadników to rozbójnicy. Tak jak widzicie, no jest ich sporo, czeka tu na nas niełatwa przeprawa i trzeba ich troszkę pokonać. Spróbujemy najpierw z daleka, chociaż oni zaraz będą siebie wołać, jeśli ustrzelimy któregoś. Tak jest, jak widzicie, oni biegną już do nas i nawet ten, który był dalej, też do nas biegnie. Ale póki co, no załatwiamy ich na odległość z łuku dosyć łatwo. Kilku pierwszych, myślę, tak załatwimy, a zaraz wpadniemy na wieżę i myślę, że uda się to zrobić lepiej z mieczem. No i teraz trzeba się dostać. Tak naprawdę łup, a jak one się tutaj pojawiają, spawnują, tak jak widzicie. Łup nie jest jakoś super z takiej wieży. O, i mamy teraz, widzicie, zły omen. Zły omen i to oznacza, że jakbyśmy weszli do wioski teraz, to byśmy mieli niestety problemy i najazd. Natomiast wieża, szukamy sobie wejścia. Tutaj niestety lód nie jest jakiś super, bo jest tylko jedna skrzynia na samej górze. Zobaczcie, tu mamy pół piętro, nic tutaj nie ma. Tu mamy kolejne pół piętro, nic tutaj nie ma. Jesteśmy na samej górze. O dziwo, jakoś mało przeciwników na tej wieży. I mamy lód. Z ciekawszych rzeczy, no jest na pewno zaklęta butelka z doświadczeniem, ale tak poza tym zobaczcie. Drewno, marchewka, żelazo, zaczep na linkę, ziemniaki. Nic ciekawego, na dobrą sprawę. Jeszcze tutaj to, co ciekawego możemy trafić, to na pewno szablon kowalski, wartownik, z tym wzorem wartownik i to jest fajna rzecz, o którą warto sobie powalczyć. Natomiast to jest, ja chyba odkrywałem tą część mapy jeszcze zanim wszedł update z szablonami kowalskimi, więc tutaj ich pewnie nie znajdziemy ani w tej wieży, ani w tej wieży, która gdzieś będzie jeszcze tam kawałek dalej, bo tam gdzieś jest chyba, tam jest wioska, a tam gdzieś chyba kawałek dalej jest druga wieża, której zaraz sobie poszukamy, ale najpierw spróbujemy, myślę, Allaye sobie zgarnąć, chociaż może w drodze powrotnej, dopiero jak wieżę z osadników drugą pokonamy. I jeszcze z ciekawszych rzeczy można też kozi róg znaleźć w takiej skrzyni. No też jakiś fajny, że tak powiem, gadżet, nazwijmy to. Czy tutaj są Allaye? Tylko zobaczymy. Bo jeszcze wokół wieży można napotkać właśnie o takie namioty. Można napotkać takie kłody drewna i można napotkać klatki z żelaznymi golemami albo z alajami właśnie.
I tutaj sobie musimy poradzić z przeciwnikami. O, dostaliśmy chyba pierwszą strzałę. Jak widzicie, z tym moim sprzętem, czyli diamentowym już, to nie jest jakieś wielkie wyzwanie kilku złosadników, no ale jednak trzeba też uważać. Tutaj nie ma alajów, tutaj nie ma, więc musimy znaleźć drugą wieżę. W tej nie było nic ciekawego, chociaż parę banerów mógłbym w sumie ukraść, ale dobra, takimi rzeczami zajmiemy się, słuchajcie, w drugiej wieży. O, tu jeszcze jeden, załatwimy go tylko i poszukamy sobie drugiej wieży. I poszukamy drugiej wieży. Także ja już stąd uciekam, żebym tu żadnych strzał w plecy nagle nie dostał i lecimy po kolejną wieżę i tam, mam nadzieję, właśnie będą alaje. Tak jest, zobaczcie, nie myliłem się, niedużo dalej jest kolejna wieża i tam chyba nawet zrujnowany portal do Netheru, tak jest, więc sobie dwie rzeczy zgarniemy. No i liczę, że tam może łup będzie troszkę ciekawszy, no i z klatek uratujemy alaje. No i wkraczamy do boju, słuchajcie. O, jak widać, już tutaj nieprzyjaciele się pojawiają i to dosyć sporo ich, więc trzeba uważać, żeby tu za mocno w ciry nie dostać. O, patrzcie, ale ich tutaj się narobiło. Dobra, postaram się ich szybko tutaj kilku najbliższych załatwić. Gdzie jest ten? A tu jest, patrzcie. Chował się w namiocie i chciał nas zajść. Ale zobaczmy, mamy klatki. I co w tych klatkach? Czy będą alaje, czy tylko golemy? Tu jest golem. Tu nie ma nic. I tu jest golem. Są alaje, są. Całe szczęście. Już myślałem, że nie zrealizujemy tematu odcinka, ale alaje są, tak jak widzicie. Także jest git. Jest git, będziemy mogli temat odcinka zrealizować. Natomiast idę najpierw... O, 30 poziom, jaka miła niespodzianka. Dobra, dobry dodatek. Najpierw oczyścimy wieżę. Wejdziemy sobie tutaj, żeby było... O, proszę bardzo, przez okno mnie pan chce strzelić. O, i nawet się panu udało. Dobra, czekajcie. Jeszcze go załatwimy, bo jak mnie trafił przez okno, to mnie rozdrażnił. Także trzeba się z nim pożegnać. Ale najpierw zlutujemy sobie tutaj, zobaczymy, co nas czeka w wieży. Czy coś ciekawego. Chociaż tak jak mówię, niestety nie będzie raczej szablonów kowalskich, no bo niestety to już było, ale jest kozi róg. Zawsze coś. Zawsze coś będziemy mogli dumnie wziąć kozi róg i w niego zadmuchać. Zobaczymy. <laughs> Też robię to pierwszy raz w tej serii. Jak widzicie, odgłos.
Niezły, nie? Podobno jest 8 różnych jakichś dźwięków tutaj z koziego rogu, więc też to akurat fajny łup. A tak poza tym nic ciekawego. Jeszcze zaklęta butelka z doświadczeniem. Weźmiemy to sobie. No i możemy teraz zabrać się za Allaye. No chyba jeszcze noc nie idzie, nie? Dobra, jeszcze tutaj paru przeciwników. Szybko pokonamy i weźmiemy Allaye. Strasznie szybko się tutaj złosadnicy, słuchajcie, respią w tych bazach swoich, w tych posterunkach. Ach, z tą dużą trawą tutaj walczyć. Dobra, no, ktoś tutaj go chyba strzelił. Dobra, pana tak, pana tak. I patrzcie, idzie noc. Dobra, ale może nam się uda tutaj Allaye wydostać. I teraz co trzeba zrobić? Przede wszystkim trzeba, żeby ich oswoić, dać im jakąś rzecz i wtedy będą za nami podążać. Dostaną ode mnie na razie korę brzozową i spróbujemy uciec stąd troszkę dalej, chociaż widzę, wszędzie są przeciwnicy. Tak, żeby się przespać po prostu. Ale one będą za nami podążały, słuchajcie. Allaye w przeciągu dosłownie chyba 64 kratek aż za nami, tak, za nami biegną, więc to są naprawdę tacy dobrzy przyjaciele, którzy będą za nami daleko szli, tak jak tutaj widzicie. Co to tam jest? Coś tam się świeci. A, pewnie jeziorko lawy. Dobra, ale mam nadzieję, prześpimy się tutaj, chociaż już tam widzę jakiegoś zombiaka, no ale może uda nam się szybko gdzieś tutaj przespać, żebym wam spokojnie wytłumaczył co i jak z alajami. Mam nadzieję, że to się uda. Dobra, zaraz rozejrzymy się tylko, czy tu nie ma jakichś creeperów, żebyśmy się nie władowali. Ale alaje powinny być ze mną, bo tak jak mówię, oni biegną naprawdę sprawnie za nami i są faktycznie. Creeperka się pozbędziemy. Właśnie tego się bałem, że tu może być dosyć niebezpiecznie. Reszta mobów znika, wiadomo, ale creeperków trzeba się pozbyć. No i są alaje, słuchajcie, jeden i drugi jest z nami. Jak widzicie, wystarczyło dać im dowolny przedmiot. Możecie dać pochodnie, kawałek drewna, ziarno, nawet jak znajdziecie sobie z trawy. Dowolną rzecz, jaką im dacie, to będą za wami podążać. Można te zwierzęta, te moby, to są jedyne takie, gdzie możemy pustym slotem, przepraszam, trzeba kliknąć na nie, pustym slotem i wtedy je jak gdyby od was odlubią. I trzeba im dać inny przedmiot, żeby znowu was śledziły, nie? To jest taki... Alaje śledzą swoich ulubionych bohaterów, ulubionych ludzi, czyli nas, ale pod warunkiem, że damy im przedmiot. I wtedy oni za nami podążają. My oczywiście możemy sobie ich złapać jeszcze na smycz.
Chodź tutaj, gdzie tam poleciałeś. W ogóle fajnie wyglądają, nie? Fajne duszki, takie przyjazne. Jest, mamy ich na smyczy, żeby lepiej za nami podążały. O, mamy nawet płotek, żeby później je przywiązać do tego. No i co? Zabierzemy je do bazy i tam pokażę Wam z nimi kilka rzeczy, które mogą zrobić, jak mogą nam pomóc w zbieraniu przedmiotów i jak je duplikować, ale to mówię, zobaczymy sobie za chwilę, jak wrócimy do bazy. I przy okazji, jak już tak sobie z nimi płyniemy, pamiętajcie, żeby kliknąć łapkę w górę, bo im więcej łapek w górę, tym szybciej będą nowe przygody. To naprawdę motywuje do pracy. I przy okazji, jeszcze zanim ruszymy dalej, napijemy się mleczka, żeby zniknął nam zły omen. Już tutaj nie ma tego efektu i teraz nie wywołamy w żadnej wiosce żadnego najazdu i możemy bezpiecznie podróżować. Jak tak idę i idę i idę, o, znowu mi Allay się zerwał ze smyczy, już chyba z dwie smycze po drodze zgubiłem, niestety. I gdzie ona może leży, bo już mi żal tych smyczy, chciałem powiedzieć, że już trudno z nimi, ale no już kurczę, zgubiłem trzy smycze, ale nie widzę jej tutaj nigdzie, nieważne, ale jak tak idę, idę i tyle to trwa, to mi się przypomniało, że warto by się było wybrać po elytrę, w końcu pokonać smoka i wybrać po elytrę, żeby móc sobie latać szybko. Gdzie jest nasz przyjaciel? Gdzie jest nasz przyjaciel? Jest, dobra, bo one mają za nami podążać, żeby szybko latać i alaje na smyczy wtedy naprawdę bardzo dobrze się nas trzymają, szybko lecą, także to jest fajne, ale też jedna rzecz mi się przypomniała, że alaja nie można w żaden sposób skrzywdzić, nie zranicie go bronią, nie zranicie go ręką, to jest przyjazny tutaj, jak widzicie, duszek i po prostu jest bezpieczny, nie musicie się o niego martwić, że go przez przypadek gdzieś tam uszkodzicie, traficie, czy to siekierą, czy kilofem, czy mieczem, czymkolwiek, nie musicie się tym martwić, on będzie bezpieczny po prostu, najzwyczajniej w świecie. No a my zaraz już będziemy, mam nadzieję, w bazie i wtedy Wam pokażę, co jeszcze. Jak widzicie, smycze znowu mi się zrywają, gdzieś tutaj musiała utknąć na drzewie, ale już trudno, 4 nam wystarczą. Alaje i tak naprawdę bardzo, bardzo ładnie za nami podążają i tego się trzymajmy. Niech one po prostu za mną lecą i za chwilę widzimy się w bazie. Jesteśmy już w bazie, alaje są oczywiście tutaj z nami i teraz Wam pokażę, jak je rozmnożyć i jak mogą nam pomóc na przykład przy farmieniu, przy wydobywaniu surowców, przy zbieraniu różnego typu bloków czy rzeczy. Przede wszystkim tak, najpierw pokażę, jak zająć się ich rozmnożeniem. Tylko weźmiemy ich sobie tutaj na smycz, żeby łatwiej było nam to kontrolować, że tak powiem. Ty jesteś tutaj, a gdzie jest drugi? Bo one sobie tutaj latają jak chcą. Ok, i ty jesteś tutaj. I mamy dwa Allaye w swoim miejscu. I teraz do rozmnażania będzie Wam potrzebny diament, 8 desek, płyta dowolna, muzyczna i odłamki ametystu. Drewno jest potrzebne do zrobienia szafy grającej. To w ogóle chyba moja pierwsza szafa grająca na tym kanale, nie tylko w tej serii, ale w ogóle we wszystkich innych seriach także. I płyta dowolna i odłamki, tak? To będzie potrzebne. I teraz tak, stawiamy sobie muzykę, tą szafę grającą i wkładamy tutaj płytę. Jest odtwarzana muzyka i wtedy Allaye powinny zacząć tańczyć. Tak jak widzicie, muzyka gra, Allaye tańczą, czyli robią te takie piruety. To oznacza, że wtedy możemy je zduplikować za pomocą odłamka ametystu. W ten sposób, po prostu. 3 chyba wystarczą, czwartego nie będę robił jeszcze. Albo może jeden zostanie sobie tutaj na smyczy po prostu. Mamy 4 Allaye, zobaczcie. 2 odłamki i szybko Allaye nam się pojawiły. Nie trzeba było ich w żaden sposób rozmnażać. Może sobie tutaj to zostawimy, tylko dać im po prostu odłamki ametystu i one się magicznie, nazwijmy to, duplikują. No i teraz zabierzemy mu ten przedmiot, tamtemu zostawimy, niech sobie na smyczy będzie i damy im teraz to. I teraz tak, ty chodź tutaj, gdzie są te smycze? Są. Ten, który jest z prochem, o, go będziemy chcieli tutaj zostawić. No chodź tu do nas, tak jest. Ty będziesz tutaj. Reszta będzie za nami podążać. Jeden z burakiem, jeden z ziemniakiem i jeden z marchewką. 3 Allaye będą podążały za mną. No i teraz pomogą nam zebrać plony. Także chodźcie, Allaye, spróbujemy pokazać to widzom. Pokażemy to widzom. Powinny sobie poradzić, tak, bez problemu, żeby wszystkie moby tak za nami grzecznie, ładnie podążały, to by było naprawdę cudownie. Pójdziemy sobie teraz na nasze pola, gdzie mamy buraki, ziemniaki i marchewki i zobaczcie teraz to. Ja nie mam żadnych buraków, ziemniaków, marchewek u siebie. Nie będę wchodził specjalnie na to pole. Staniemy sobie o tu na murku i zobaczcie, ja sobie pozbieram tutaj kilka rzeczy. O, no jeden ziemniak mi się zahaczyło, ale zobaczcie, ten Allay, który ma buraki, zbiera buraki, ten, który ma ziemniaki, zbiera ziemniaki, natomiast ten, który ma marchewki, będzie zaraz zbierał marchewki i one będą przynosić je do mnie. Nie muszę się martwić, zobaczcie, jak rzucają we mnie przedmiotami, przynoszą to bardzo szybko do mnie. Nie muszę się martwić, że przy okazji gdzieś tam ich uszkodzę, dotknę, bo tak jak Wam pokazywałem, one są tutaj nietykalne, ja nie mogę im zrobić krzywdy. No i w promieniu tych najbliższych kratek, bodajże 64. Oni po prostu zbierają to wszystko, co ja tutaj zetnę. Nie muszę latać, nie muszę tego wszystkiego od razu zbierać sam. To może sobie lecieć na ziemi. Ja mogę sobie pójść i po prostu to zasadzić. Żadnemu nie dałem nasion buraka, no więc tego mi nie noszą. Ale ja mogę sobie zasadzać tutaj kolejne plony, a oni będą zbierać to, co gdzieś tam nam się udało na farmach zebrać. Jak widzicie, przynoszą z tej farmy, która jest tuż obok, cały czas mi produkty, nie? Cały czas przynoszą mi produkty, tak jak widzicie. I to jest bardzo, bardzo użyteczne. Możecie w ten sposób ich używać w kopalni, gdy zbieracie surowce. Możecie ich używać właśnie na farmach, tak jak Wam tutaj pokazałem. Mogą Wam w tym pomóc znakomicie. Mało tego, mogą, wyobraźcie sobie, robić to automatycznie, zanosić do skrzyni. Jednak do tego są potrzebne bloki dźwiękowe, bo gdy dotkniemy bloku dźwiękowego i on coś odtwarza, jakąś nutkę, no to alaje noszą w jego otoczenie właśnie te bloki, które mają zbierać. Ja nie jestem ekspertem, bo można to zrobić od redstone'a, o to mi chodzi, bo można to zrobić za pomocą zegara jakiegoś redstone'a, żeby on cały czas odtwarzał blok muzyczny, blok dźwiękowy, no bo one odnoszą te rzeczy tylko przez 30 sekund do bloku dźwiękowego, a gdy on będzie się automatycznie odtwarzał, no to one będą zanosiły tam cały czas te rzeczy. I wokół takiego bloku dźwiękowego można zrobić leje, które prowadzą do skrzynki, no i na przykład ta skrzynka stałaby gdzieś tutaj obok tych pól i te alaje nasze by zanosiły wtedy te wszystkie łupy do tego bloku dźwiękowego i w ten sposób by zbierały wszystko automatycznie do skrzynki. No ja tego nie zrobię, nie jestem ekspertem, być może muszę obejrzeć jakiś poradnik, jakbyście chcieli angielskiego youtubera i coś tam z redstone'a też bym wam pokazał, bo dosyć często to się gdzieś przejawia w waszych wypowiedziach, że to by się przydało, ale no ja ekspertem nie jestem. I tak jak widzicie, zaraz mi się tutaj skończy już miejsce, więc nie będą mi przynosić rzeczy, albo może będą cały czas, ale ja już nie będę mógł ich zbierać, więc część rzeczy sobie zostawimy, na przykład tu ziemniaki, później to sobie zbiorę, będę mógł pohandlować z osadnikami. O, w ten sposób. I one, <laughs> zobaczcie, na razie tu rozrzucają za mną. Ja tego wszystkiego nawet nie udało mi się zebrać, ale one i tak to podniosą jeszcze raz z ziemi i tak jak widzicie latają za mną i mi to po prostu przynoszą. Więc wydaje mi się, że to naprawdę fajni przyjaciele, a w dodatku no to takie przyjazne duszki, nie? Tak jak widzicie, przyjazne duszki, które za wami latają, ciężko im się zgubić. No i dosyć łatwo, można powiedzieć, je zduplikować, nie? Dosyć łatwo je zduplikować, no bo Wystarczy geoda ametystowa, wystarczy muzyka i widzieliście, że szybciutko je duplikujemy. No a oni rzeczy cały czas mi przynoszą. Mam nadzieję, że Wam się podobało to, co zobaczyliście. Przede wszystkim posterunek złosadników, przede wszystkim uwolnienie allajów, ale także to, do czego one mogą się przysłużyć i jak Wam mogą pomóc. Nie? To też myślę fajna rzecz. To też fajna rzecz. Także, no cóż, ja już chyba nie będę przedłużał, słuchajcie. Ja już chyba nie będę przedłużał. Myślę, że taka pokazanie wszystko odnośnie allajów nam wystarczy. Być może kiedyś wykorzystamy je jeszcze w jakiejś automatycznej farmie, czy do magazynu jakiegoś automatycznego na przykład. Nie wiem, może się tego nauczę i może Wam pokażę, ale na dziś to wszystko. Także pamiętajcie, żeby kliknąć łapkę w górę, subskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, no i oczywiście komentować, odzywać się, chętnie z Wami porozmawiam. Cześć, na razie, papa i do zobaczenia w kolejnym odcinku.